Patrzcie, co my tu mamy. Chyba zostaliśmy pobłogosławieni.
Oho, ludzie Logena. Niedobrze.
Czy my przypadkiem nie spędziliśmy całego poranka wypytując o takiego właśnie faceta? I wszyscy mówili, że nikt go nie widział?
Wygląda na to, że zostaliśmy okłamani.
Panowie, nie ma powodu do niepokoju. Oni bez wątpienia tylko szukają schronienia.
Na pewno nie. A teraz odsuń się, siostro, jeśli będziesz bronić zdrajców. Spotka cię to samo, co ich.
Nie potrzebuję twojej pomocy, panuś, paniusiu. <laughs> Odsuń się.
Ty nie potrzebujesz mojej ochrony, ale ci ludzie będą ślepo słuchać swojego dowódcy i pójdą za nim nawet na śmierć.
To nie ja jestem ślepy. Służyłem pod Ostagarem, gdzie Tern ocalił nas przed zdradą szarych strażników. Służę mu z radością. Dość gadania. Bierzcie strażnika, zabijcie siostrzyczkę i każdego, kto wam stanie na drodze.
Dobra, uwiniemy się z tym szybko.
Jesteś z tego pewien? <laughs> Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Dragon Age Początek. E, także, zaczynając na wstępie, co ja robię w karczmie? E, no właśnie, przypomniało mi się, że... E, no, gdzie może być Łotrzyk? No i nadworny Steave, idioto, no w karczmie, no. Przypomniałem sobie właśnie o tym, że tutaj jest przecież Łotrzyk. E, no... Oj. Alistair mi pada. No i postanowiłem, że tu przyjdę w pierwszej kolejności. Ale wy mi tu atakujcie jego, okej?
Dobra, wygrałeś.
No i chuj.
Poddajemy się.
Dobrze, dostali nauczkę, możemy przestać walczyć.
Chcieli nas wyrżnąć, nie zasługują na litość.
Proszę, zaczekaj.
Poddają się. Nie mieli z wami szans. Zostawcie ich.
<laughs> Zabiją nas.
Nie udało im się, a ja nikomu nie życzę śmierci.
Więc mów za nich ostatnią modlitwę, siostro.
Chcesz powiedzieć? Dobrze więc. Niech Stwórca odpuści wam wasze winy. Niechaj was strzeże i prowadzi.
Gincie!
Pokaż, co potrafisz.
No.
Przepraszam, że się wtrąciłam, ale po prostu nie mogłam siedzieć i się przyglądać.
W porządku, miło było uratować ci życie.
Uratować mi życie? Zapewniam cię, że potrafię sobie radzić.
Właśnie widzę, gdzie siostra zakonna nauczyła się tak walczyć.
Wiesz, nie urodziłam się w zakonie. Wiele z nas wiodło kiedyś bardziej barwne żywoty. Pozwól, że się przedstawię. Jestem Leliana, jedna ze świeckich sióstr zakonnych z Lothering. A raczej byłam.
Co to znaczy?
Wstąpiłam do zakonu, by wieść życie pełne kontemplacji religijnej, ale nie jestem kapłanką, ani nawet nowicjuszką.
Możesz nazywać mnie Steve, <laughs> jeśli już musisz.
Ci ludzie mówili, że jesteś szarym strażnikiem. Będziesz walczyć z mrocznymi pomiotami, tak? To przecież robią szarzy strażnicy. Wiem, że po tym, co się stało, będziesz potrzebować każdej pomocy. Dlatego idę z tobą.
Skąd taka gotowość do pójścia ze mną?
Stwórca mi kazał.
Jasne, to jest chyba ten moment, kiedy zaczynam się powoli wycofywać tyłem.
Ja... ja wiem, że to brzmi całkiem niedorzecznie, ale to prawda. Miałam sen, wizję.
Jeszcze więcej wariactwa? Sądziłem, że wyrobiliśmy już normę.
Popatrz na tych ludzi. Są zagubieni w swojej rozpaczy, a ta ciemność, ten chaos będzie się rozprzestrzeniać. Stwórca tego nie chce. To, co robisz, to, co masz zrobić, to dzieło Stwórcy. Pozwól mi pomóc.
Pobawiam się, że potrzeba mi nieco więcej niż modlitwy.
Umiem walczyć. I nie tylko. Tak jak mówiłam, nie zawsze byłam świecką siostrą. Odsunęłam na bok tamto życie, kiedy tu trafiłam, ale teraz, jeśli taka jest wola Stwórcy, wznowię je. Z radością. Proszę, pozwól mi pomóc.
Dobrze więc, <laughs> nie odmówię pomocy, kiedy mi ją się oferuje.
Może twoja czaszka została uszkodzona bardziej, niż myślała matka.
Dziękuję. Doceniam tę szansę. Nie zawiodę cię.
Dobra, mamy łotrzyka w teamie, także wybacz Morrigan.
Jasna cholera.
Ale bierzemy Rudą.
W rzeczy samej.
Ona jest, z tego co pamiętam, łucznikiem. Dokładnie tak.
Robi się.
Także pozbierajmy przedmioty.
Zaczynajmy.
No i przy okazji będziemy mogli otwierać zamki.
Pewnie czegoś ci trzeba. Cokolwiek powiesz.
No póki co nie mamy innego łotrzyka w teamie, także będziemy sobie ją używać. No też tak zapomniałem o tych spelach. Że mamy jakieś przedmioty dla ciebie. Ten łuk, niech będzie. Eee, stąd no nie za bardzo. Mogę ci dać to. Mm, dobra, dano.
Chcesz sprawiać kłopoty? Mieliśmy ich już w Lothering po dziurki w nosie.
Hmm, przepraszam za bałagan.
Należało im się. Sami stanowili problem. Jeśli nie zamierzasz robić rozróby, to nic nie powiem. W porządku, jestem Danal. Przepraszam, nie mogę za wiele rozmawiać. Jak widzisz, dom jest pełen.
Nie macie przypadkiem wolnych pokoi, prawda?
Rozejrzyj się. Ludzie śpią na podłodze i na strychu, a ty pytasz o pokoje?
Co wiesz o tym Qunari w klatce, za wioską?
Ten potwór zabił trzy rodziny, rozerwał je na strzępy. Ta klatka jest dla niego za dobra, ale zakon tak chyba rozumie miłosierdzie.
I zgaduję, że zabił tego ojca, tego rudego chłopca, który tam mówił, że tam jego ojciec tam z jakimś Williamem poszedł do sąsiadów czy coś. Zgaduję, że to właśnie o to chodzi. E, dobra, kim dokładnie byli ci ludzie, z którymi walczyłem?
Kiedy Teyrn Loghain tędy przechodził, zostawił kilku ludzi z tyłu, żeby szukali szarych strażników. Rozumiem, że jesteś jednym z nich.
Hmm, zachowaj to dla siebie.
Nie mam z tobą żadnego zatargu, niezależnie od tego, co mówi Teyrn. Mój dziadek służył. Twoja tajemnica jest u mnie bezpieczna. Czego ci więc trzeba?
Słyszałeś jakieś plotki?
W Denerim mówią, że Teyrn Loghain został ogłoszony nowym regentem. To ma sens. W końcu jest ojcem królowej. Mogę ci jeszcze coś podać?
Hmm, trzeba mi iść.
Niech szczęście będzie z tobą.
A, dzięki bardzo. W sumie masz dość podobną brodę do mnie.
Jeśli chodzi o jedzenie, to gadaj z tym cholernym smarkaczem przy świątyni. Mam inne rzeczy do sprzedania.
Wyglądasz trochę jak jakiś taki, nie wiem, goblin. No nieważne. Jest w Lothering jakaś dobrze płatna praca?
Sprawdź tablicę kantora przy świątyni. Znajdzie się coś przyzwoitego. Pewnie <clears throat> nie znasz się na jadach i trutkach.
Mam z tym pewne doświadczenie.
Tak właśnie myślałem, że w końcu się ktoś znajdzie. Zapłaciłbym sporo grosza za jakąś zwyczajną trutkę, taką, żeby trochę zatrzymała te potwory, albo żeby się dwa razy zastanowiły.
Wiesz może skąd wezmę składniki?
W lesie na północy rosną zioła, a co do innych rzeczy, rozejrzyj się po mieście. Niektórzy uchodźcy porzucili tu bagaże, żeby nie przeszkadzały w podróży. Ale nie jestem pewien, co ci będzie potrzebne. Może mam coś u siebie na składzie.
No to pokaż co masz. E, okłady. <laughs> Zdecydowanie kupuję. E. Mikstura z lyrium. Czy ja wiem? Czy mógłbym kupić, ale jest to dość drogie. Że na razie nie będę kupywał. Ale twoje korzenie mogą się przydać. Się zdecydowanie mogą przydać. Kolby kupię gdzieś jak z dwadzieścia. Czy nie wiem ile dokładnie kupiłem. osiemnaście chyba. Ty masz, panie, nawet fajne rzeczy. <laughs> Masz zbroję. Ale nie, na razie nie będę kupował zbroi. Prezenty kupię. Dobra, i w sumie nic innego, co mi się jakoś bardzo przyda, to ty chyba nie masz. Zaklęte sztylety sprzedam, to też sprzedam. Cyk, cyk, cyk. Eee, cyk. Dobra, no chyba tyle. A, jeszcze jakiś kwarc tu jest. Dobra. Coś tu jeszcze jest? Kontakt Blackstone'a jest jakiś.
A niech mnie. Jesteś tym szarym strażnikiem, o którym wszyscy rozprawiają.
Hmm, mogę ci w czymś pomóc?
Reprezentuję nieregularnych Blackstone'a. Jesteśmy kompanią najemników, którzy po wojnie z Orle popadli w poważne tarapaty. Z pewnością wiesz, że sytuacja z każdym dniem jest coraz cięższa. Z twoją pomocą nieregularni znów mogliby się na coś przydać Fereldenowi.
<laughs> Dlaczego miałbym wam pomagać?
Nieregularni Blackstone'a walczyli u boku królewskiej armii przeciwko Orle. Przez całe pokolenia pomagaliśmy szlachcie w obronie ich ziem i udzielaliśmy wsparcia potrzebującym. Nasz aktualny kapitan Relnor to człowiek honoru. Dokłada wszelkich starań, byśmy znów mogli zrobić w Fereldenie coś dobrego. Tak bardzo wierzy w naszą misję, że założył, iż uzyskamy pomoc ze strony Szarej Straży.
No dobra, co mogę dla was zrobić?
Nasi przywódcy domyślali się, że zechcesz pomóc. Na każdym z naszych posterunków w Fereldenie znajdować się będzie zaadresowany do ciebie list.
W przeciwieństwie do większości naszych współpracowników, ty dostawać będziesz listy prosto od naszych przywódców, Relnora i Taorana. Mam więc nadzieję, że rozumiesz, jak wysoko nieregularni cenią sobie Szarą Straż.
Zainteresuję się tym.
Dziękuję. Po wykonaniu misji wróć do mnie lub udaj się na jeden z naszych posterunków. Dopilnujemy, by twe wysiłki zostały odpowiednio wynagrodzone. Niechaj błogosławieństwo Stwórcy oświetla ci drogę.
Czy jest to coś w takiej pobocznej tablicy kantora? Tego co rozumiem. No, coś podobnego. Dobra, jakiś... Już widzę, że Pater Gridge jest w Lothering. A tutaj nie ma nikogo. Okej. Czy z tego co... Z, kto, znaczy... No, nieważne. <laughs> Że tutaj jest do załatwienia jedna osoba od tych nieregularnych.
Mam kuzyna templariusza. Mówi, że magowie w wieży na jeziorze Kalenath zmieniają się w demony.
E, właśnie, ile on chciał tego? Trzy butelki jadu. E, ja chyba mogę trzy butelki jadu zrobić. E, idealnie. A, mogę w sumie wcześniej to już zrobić. Nie wiem, czy to słyszycie, ale jakiś głupi pies mi tam szczeka za oknem. A okna nie chcę zamykać, bo jest mi tak gorąco.
Idę.
Jest bardzo gorąco. Ta muzyka jest świetna tutaj. Dobra, tu są pająki. Ja... Pająków bym zdobył tą... ten jad potrzebny do wykonania misji. Chyba mnie trochę klepią.
Załatwmy to szybko.
A to akurat poszło dość sprawnie.
Czas się zabawić.
Nawet zważając na to, że ja bardzo malutko z tego staffa im brałem. Znaczy kostura, mówmy już po polsku. Dlatego cała gra jest po polsku, to ja też będę mówił raczej po polsku.
Będzie łatwo.
Czy będę się starał przynajmniej. Z tego kostura swoją drogą dość mało bije. Szczególnie zwierzętom. A, Strasznie mi brakuje do levela. Znaczy...
Jak chcesz.
No nieważne. Ja bym chciał zrobić tę misję z pułapkami. No nie, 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 niezbyt jestem w stanie to zrobić. Jeśli chodzi o charakterystyczne miejsca, jak na przykład to charakterystyczne drzewo, to kiedy użyjemy psem na to, to po prostu dostaję jakiś tam boost, tak? Że no, jest to przydatne.
Zrobię to.
Jasne.
No nie mówię, znaczy nie, nie powiem, że <laughs> dużo bije, znaczy dużo leczę. Czy wręcz malutko. Mm, ty możesz go właśnie ogłuszyć. Właśnie, przede wszystkim tak, taktyki muszę. Alistair obrońca. Benek pies bojowy, a ty łucznik. No, no, nie, oni nie mieli ustawionych taktyk. Eee, Lili. Weź zażyj to. Jeszcze tak. Ty na dystans.
Cholera jasna. Części.
I jest level up.
Zaczynajmy.
Świetnie.
Jasne. Desperacja to paskudna perfuma.
Siódmy level. I od siódmego levela otrzymujemy specjalizację do wybrania. I to jest na siódmy i czternasty level. U, I właśnie. Ja bym chciał bardzo pójść w mistycznego wojownika. Eee, no ale... Po prostu chcę zrobić tak, żeby pójść w niego dopiero gdy no, odblokuję go według fabuły, tak. Uzdrowiciela dusz nie będę już w stanie odblokować, bo jego się mm, mogę nauczyć tylko z książki. Ja chciałem pójść w mistycznego wojownika i prawdopodobnie w uzdrowiciela dusz. Mm, ale nie jestem pewny. E, także póki co specjalizacji nie biorę. Mm, za to pójdę trochę w spryt i magię.
Ja nie mogę, bo mi brakuje magii. I to by się przydało pójść, miażdżące więzienie. Eee, ale też... Dobra, pójdę tak, pójdę w to. Pójdę o jeden przesunę. Cyk, cyk, cyk. Eee, Okej, zbieramy rzeczy. W takim razie.
Tak, oczywiście.
Teraz trochę przejdę po tym mieście, znaczy po tej wiosce i pozbieram to, czego nie mogę pozbierać.
Zaczynajmy.
Ale tutaj mamy już lepsze, lepsze zbroje. Ale Alistair nie może jej nosić. Brakuje jednego poziomu, który wbije tak naprawdę za niedługo, także ee, nie mam o co się bać. Zrobię właśnie kilka okładów. Tyle powinno na razie wystarczyć. Też nie będę marnował tego jakoś bardzo dużo. Znaczy marnował. Złe słowo powiedziałem.
I co z tymi ziołami?
Korzystał z tego.
Znalazło się coś?
No owszem.
To nam bardzo pomoże. Porządny jesteś, wiesz?
Dzięki. W sumie wiem. Okej, zadanie ukończone. Zawsze tam jakiś expik jest. Zatwieranie skrzynek także, więc doświadczenie nie powinno być tak źle. No właśnie, co, co z tą Alison? No tak trochę średnio, prawdę mówiąc. Będzie. Chciałbym to zadanie wykonać.
Będzie.
No ale cóż. No niezbyt wychodzi. <laughs> Okej. Skraszowało mi grę. Tak jak myślałem. W takim razie zakończę już tutaj, tutaj ten odcinek. Na szczęście zrobiłem szybki zapis, także no, na razie.